In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Wyobraź sobie scenę pełną napięcia, skrytą w eleganckich wnętrzach zamku w Windsorze, gdzie każdy ruch jest obserwowany, a najmniejszy gest może zmienić wszystko. To był zwykły wiosenny weekend w harmonogramie rodziny królewskiej, wypełniony obowiązkami i uroczystościami, starannie zaplanowany co do minuty.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Jednak tego dnia coś wyczuła księżna Catherine. Coś, co sprawiło, że jej matczyny instynkt stał się alarmem. Charlotte była tego poranka wyjątkowo cicha. Nie była rozdrażniona ani zła, po prostu wycofała się, jakby chciała zniknąć w tle. To zupełnie nie przypominało jej zwykłego zachowania. Rodzina zebrała się w zamku Windsor na prywatnym obiedzie, by uczcić jedno z ostatnich działań charytatywnych królowej małżonki. Takie spotkania nie były rzadkością, ale gromadziły wiele pokoleń pod jednym dachem, osoby związane z Camillą, krewnych Catherine oraz dalszych członków rodziny królewskiej, którzy nie zawsze dobrze się dogadywali. Catherine zazwyczaj dobrze znosiła takie wydarzenia, ale zachowywała czujność. Książę William mógł się zrelaksować, ona musiała obserwować każdy szczegół. Tego popołudnia Charlotte została poproszona, by usiąść z młodszymi kuzynami w jednym z bocznych salonów. Formalne, choć jak na standardy królewskie dość swobodne miejsce. Dzieci miały się odpowiednio zachowywać, prowadzić uprzejme rozmowy i delektować popołudniową herbatą, podczas gdy dorośli spotykali się w głównej sali. Catherine pomogła Charlotte zająć miejsce, pocałowała ją w czoło i wyszła, rzucając jeszcze ostatnie spojrzenie. Na razie wszystko wydawało się w porządku, ale później coś się zmieniło. Około 45 minut po rozpoczęciu spotkania Catherine rozmawiała z jednym z wysokich rangą członków personelu, gdy zobaczyła Charlotte przechodzącą obok otwartych drzwi na końcu korytarza.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Dziewczynka nie płakała, ale jej twarz była blada, usta zaciśnięte.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Wyglądała na zranioną, nie fizycznie, lecz emocjonalnie. Catherine przeprosiła rozmówcę i ruszyła za córką. Znalazła ją samotnie przy jednym z drzwi służbowych. Ręce miała złożone na przodzie i wpatrywała się w podłogę. Co się stało? Zapytała delikatnie Catherine. Charlotte zawahała się. Nic, mamo, odpowiedziała cicho. Catherine pochyliła się, by znaleźć się na wysokości oczu córki. Kochanie, wiem, kiedy coś jest nie tak. Charlotte przemówiła szeptem. Babcia Camilla powiedziała, że się popisywałam. Kazała mi nie mówić, jeśli nikt mnie o to nie pyta. Catherine kiedy to powiedziała? Gdy odpowiedziała Louisiemu na pytanie, Charlotte powiedziała, że tylko bawiły się w zgadywankę, ale babcia była zirytowana. Catherine przez chwilę milczała, potem przytuliła córkę, trzymając ją spokojnie, choć wewnątrz czuła gwałtowne emocje. Zawsze starała się utrzymać pokojowe relacje z Camillą, nawet gdy wydawały się wymuszone. Camilla miała własne spojrzenie na hierarchię i zachowanie, często ukrywała je za uśmiechem, ale ton głosu zdradzał prawdę. Catherine sądziła, że drobne uwagi nigdzie nie dotkną jej dzieci. Myliła się.
Później tego dnia Catherine siedziała obok Charlotte podczas spaceru po ogrodach z rodziną. Camilla szła przed nimi, rozmawiając z Charlesem tak, jakby poranek przebiegł bez żadnego napięcia.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Catherine obserwowała ją uważnie. Teraz nie chodziło już tylko o komentarz, ale o to, że Charlotte czuła potrzebę ukrycia się.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Po zakończeniu zwiedzania ogrodów rodziny zebrały się ponownie w środku. Catherine stale miała dyskretny nadzór nad wszystkim. W pewnym momencie Charlotte sięgnęła po drugiego bułeczki przy stole z przekąskami. Camilla spojrzała w dół i z lekkim uśmiechem powiedziała, może wystarczy. Jednak, kochanie, nie chcemy wydawać się zachłanne. Catherine zauważyła to wyraźnie. To nie był jednorazowy incydent. Takie sytuacje powtarzały się. Niby drobne momenty, które same sobie wydają się niegroźne, ale kumulując się w stosunku do tego samego dziecka, stawały się wyraźne. Catherine nie zareagowała od razu. Nie należała do osób, które robią sceny, ale jej milczenie zawsze było świadome i teraz miała już wystarczająco dużo, by nie pozostawać obojętną. William jeszcze niczego nie zauważył. Był zajęty rozmowami z Charlesem i kilkoma starszymi współpracownikami o harmonogramach. Jednak później tego wieczoru, gdy wrócili do Adelaide Cottage, Catherine poruszy temat jako matka, która dostrzegła coś, czego nie mogła zignorować. Zanim jednak do tej rozmowy doszło, wydarzyło się coś innego. Catherine wiedziała, że życie królewskie nie jest łatwe. Rozumiała ciężar obowiązków, niepisane zasady i konieczność utrzymywania pozorów, równocześnie zajmując się realnymi sprawami poza oczami publiczności. Jednak nigdy nie zaakceptuje sytuacji, w której ktoś sprawia, że jej dzieci czują się małe, zwłaszcza członek rodziny.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Ta chwila nadeszła tuż po sprzątnięciu herbaty. Dorośli przenieśli się do jednego z salonów przylegających do głównej galerii.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Był to stary zwyczaj z czasów królowej. Dzieci mogły przebywać tam przez chwilę, zanim nianie zabrały je na górę. Charlotte weszła razem z Jorem i Louisem. Jej twarz była neutralna. Usiadła przy kominku, przeglądając książkę, którą wybrała z półki. Wtedy do pokoju weszła Camilla, niosąc szklankę wody, cicho śmiejąc się z jednym ze swoich długoletnich współpracowników. Wydawała się wesoła. Zauważyła dzieci, uśmiechnęła się krótko, a potem skierowała się do dorosłych, ale po kilku minutach jej śmiech zniknął. Jore i Louis poszli w stronę dziadka stojącego obok Charlesa, a Charlotte pozostała w fotelu. Chwilę później Charlotte grzecznie zapytała Camillę, czy mogę chwilę zagrać na pianinie. Camilla spojrzała przez ramię. Pianino, tak, odpowiedziała Charlotte cicho. Camilla wzięła łyk wody, a potem spojrzała prosto na nią. Kochanie, to nie jest konieczne, daj dorosłym trochę spokoju. Dlaczego nie usiądziesz spokojnie jak prawdziwa młoda dama? To nie było głośne ani okrutne, ale celowe. Te słowa uderzyły w sposób, który dorośli często lekceważą. Ton był ostry. Sprawił, że policzki Charlotte zarumieniły się. Cicho zamknęła książkę i złożyła ręce. Catherine usłyszała to. Stała w pobliżu, rozmawiając z Lady Landown. Jej wzrok przeskoczył na Charlotte, a potem na Camillę.
Jeszcze nic nie powiedziała, ale jej spojrzenie trwało dłużej niż zwykle i Camilla to zauważyła. Ich oczy spotkały się na krótką chwilę, zanim Camilla odwróciła wzrok.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Rozmowy ruszyły dalej, ale atmosfera się zmieniła. Tego wieczoru w Adelaide Cottage Catherine sama położyła Charlotte do łóżka.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Dom był teraz cichszy. William kończył rozmowę z prywatnym sekretarzem, a George już spał. Catherine usiadła na krawędzi łóżka Charlotte i zapytała, czy dziś byłaś zmartwiona. Charlotte wyglądała niepewnie trochę, ale jest w porządku, nie musisz udawać, powiedziała łagodnie Catherine. Charlotte skinęła głową. Babcia Camilla nie lubi, gdy za dużo mówię, tam była szczerość i bezpośredniość. Catherine pocałowała ją w czoło, wstała i przeszła korytarzem. William podniósł wzrok, przechodząc obok gabinetu. Czy wszystko w porządku? Zapytał. To stara się być, odpowiedziała Catherine. William odchylił się w fotelu. Co się stało? Catherine opowiedziała mu wszystko nie z gniewem, ale z jasnością. Powtórzyła słowa Charlotte. Potem opisała, jak widziała chłodne komentarze Camilli, jej lekceważenie i powtarzane próby uciszenia lub pomniejszenia obecności Charlotte. William słuchał i nie przerywał. Ale gdy Catherine skończyła, jego szczęka się zacięła. To nie jest coś, co możemy zignorować, powiedziała. Zgadzam się, odpowiedział, ale zajmiemy się tym ostrożnie. Następnego ranka Catherine poprosiła, aby Charlotte pozostała w domu zamiast uczestniczyć w kolejnym zaplanowanym wydarzeniu. Catherine wymyśliła wymówkę o lekkim przeziębieniu, ale w rzeczywistości nie chciała, aby Charlotte ponownie znalazła się w tym miejscu, dopóki nie będzie pewna, że jest bezpieczna. Wieść o nieobecności Charlotte dotarła do Camilli. Nie odezwała się wiele, uniosła tylko brwi, gdy jeden z jej współpracowników wspomniał o tym, a potem mruknęła coś pod nosem. Chyba zbyt delikatna na mały bałagan, powiedziała cicho.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Catherine też to usłyszała. W domach królewskich plotki krążą szybciej, niż się przyznają. Sprawa mogłaby pozostać niezauważona, gdyby nie wydarzenia kolejnego weekendu.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Była to kameralna kolacja w Highgrove. Charles zaprosił Williama i Catherine, mając nadzieję na spokojny wieczór. Plan był prosty: spędzić czas razem, porozmawiać o przyszłych podróżach królewskich i odzyskać rodzinny kontakt. Jednak gdy Catherine weszła do głównego salonu z Charlotte, która przyszła tylko przywitać się z dziadkiem przed snem, sytuacja szybko eskalowała. Camilla ledwo podniosła wzrok od kominka. Charlotte uśmiechnęła się grzecznie i powiedziała: dobry wieczór, babciu. Camilla nie odwzajemniła uśmiechu. Czy na pewno nie jesteś zbyt zmęczona, by tu być? Zapytała z lekką ironią, co wszyscy w pokoju usłyszeli. Catherine nie spuszczała z niej wzroku. Tym razem nie czekała. Jej spokojna postawa sama zmieniła atmosferę w pomieszczeniu. Uprzejmy uśmiech, który miała przy wejściu, zniknął i zastąpiło go coś bardziej stanowczego. Zwróciła się do Charlotte spokojnym głosem: dlaczego nie pożegnasz się z dziadkiem i nie pójdziesz za mną na górę? Charlotte spojrzała niepewnie na matkę. Catherine skinęła jej lekko głową. Dziewczynka podeszła do Charlesa, przytuliła go, a potem odeszła z nianią. Gdy drzwi zamknęły się za nimi, zapadła cisza. Camilla usiadła z powrotem, trzymając szklankę wina.
Rozejrzała się po pokoju, po czym mruknęła cicho: to bardzo wrażliwa, prawda? William zamarł. Jego ojciec przesunął się niespokojnie na krześle, ale Catherine ruszyła do przodu. Każde słowo ważyła starannie. Nie, ona nie jest nadmiernie wrażliwa. To dziecko i zasługuje na życzliwe traktowanie, powiedziała.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Camilla uniosła brwi, nie tak miałam na myśli. Po prostu zdziwiło mnie, że nadal jest na nogach o tej porze.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Nie ma powodu do złości. Catherine nie mrugnęła. To nie jest tylko ten wieczór. To trwa od tygodni. Słyszałam, co się do niej mówi, a ona też to słyszała. Pokój zrobił się chłodniejszy. Charles próbował interweniować: kochanie, może powinniśmy po prostu nie. Przerwała Catherine spokojnie, ale stanowczo. Gdyby to był tylko jeden komentarz, przeszlibyśmy nad tym do porządku dziennego. Ale to nie jest jeden komentarz. To schemat i nie pozwolę, by moja córka czuła się mniej warta. Camilla spojrzała na Williama, oczekując reakcji, ale on milczał. Jego milczenie mówiło więcej niż słowa. Starałam się zachować spokój, kontynuowała Catherine, bo tego się ode mnie oczekuje. Ignorowałam sytuacje, które wydawały się niewłaściwe. Ale to jest inne. To dotyczy Charlotte i nie pozwolę nikomu, bez względu na to, kim jest, podważać jej pewności siebie. Camilla odłożyła szklankę, pochyliła się do przodu. Czy nie przesadzasz? Zawsze traktujesz wszystko tak poważnie. Dzieci są odporne. Wyraz twarzy Catherine się nie zmienił. Dzieci pamiętają, jak się do nich mówi, szczególnie jeśli chodzi o osoby, które powinny je chronić. Nie było w tym nic teatralnego. Catherine nie krzyczała ani nie szalała, ale w jej głosie była niezaprzeczalna siła. W końcu William przemówił. Prosimy tylko o podstawowy szacunek. Charlotte nic złego nie zrobiła. Po prostu jest sobą. To nie powinno być problemem. Camilla spojrzała na Charlesa, ale on także milczał.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Wiedział, że nie warto naciskać. Catherine ustaliła granicę i raz to zrobiła. Nie było odwrotu. Po kilku napiętych minutach Catherine wyszła z pokoju.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
William podążył chwilę później. Na górze Catherine znów usiadła przy łóżku Charlotte. Tym razem nie pytała, czy coś jest nie tak. Po prostu trzymała ją za rękę. Nic złego nie zrobiła, powiedziała. Była uprzejma. Byłaś miła i o to jedynie proszę, powiedziała Catherine. Charlotte spojrzała na nią w górę. Starałam się taka być. Nie musisz starać się być doskonała, odpowiedziała Catherine. Wystarczy, że będziesz sobą. Na dole Charles próbował zmienić temat, by rozładować napięcie. Camilla niewiele mówiła. Nie przeprosiła, ale też nie broniła się ponownie. Później tej nocy, w Adelaide Cottage, Catherine i William rozmawiali w swoim pokoju. Catherine zachowywała spokój, ale dzień dał jej się we znaki. Nie musi mnie lubić, powiedziała.
Ale Charlotte będzie traktowana szacunkiem. To jest niepodważalne. Będzie, powiedział William, bo nie pozwolimy, by to trwało dalej. Kolejne dni były uprzejme, ale inne niż wcześniej. Następne wydarzenie to występ Charlotte w szkole w Lambrook. Catherine zdecydowała, że zaprosi tylko najbliższą rodzinę. Camilla nie znalazła się na liście. Pałac tłumaczył to konfliktem terminów, ale wtajemniczeni wiedzieli, co to naprawdę oznacza. W mediach nic się nie zmieniło. Zdjęcia z uśmiechami ukazywały jedność i grację. Jednak za murami pałacu coś się zmieniło. Camilla była obecna na ważnych wydarzeniach, ale trzymała dystans wobec Charlotte.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Nie pojawiały się już uwagi z boku ani spojrzenia, przynajmniej w zasięgu słuchu Catherine.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Catherine ustaliła granice. Nawet w rodzinie, w której hierarchia i respekt liczyły się od wieków, niektórych granic nie dało się przekroczyć bez konsekwencji. Mimo to sprawy nie były całkowicie zakończone. Camilla przyjęła ostrzeżenie, ale go nie zapomniała. Następne rodzinne spotkanie latem Balmoral miało przynieść kolejną sytuację, która postawi wszystko na krawędzi. Balmoral zawsze był miejscem ucieczki Charlesa, przestrzenią do oddychania, spacerów i myślenia bez fleszy aparatów. Od dekad był ulubionym miejscem zmarłej królowej, a rodzina szanowała ten rytm. Każdego lata zbierali się tam, to była tradycja. Ale w tym roku, pod świeżym szkockim powietrzem i spokojem wsi, atmosfera się zmieniła. Catherine zgodziła się przyjechać, ale wyznaczyła granice. Razem z Williamem przywieźli wszystkie troje dzieci, jak zwykle. Catherine wcześniej powiedziała Williamowi, że nie zostawi Charlotte samej nawet na chwilę, szczególnie jeśli Camilla będzie obecna. Rodzina przybywała stopniowo, w ciągu kilku dni. Charles był pierwszy, witał wszystkich na posiadłości z otwartymi ramionami i uśmiechem. Uwielbiał swoje wnuki i cieszył się na wspólnie spędzony czas. Camilla pojawiła się dzień później, w swoim zwykłym towarzystwie i starannie dobranym stroju. Od incydentu w Highrow była cicha. Od tamtej pory nie rozmawiała bezpośrednio z Catherine, ograniczając się do krótkich, formalnych wymian podczas oficjalnych wydarzeń. Mimo tego wszyscy starali się zachowywać tak, jakby nic się nie stało. Pierwsze dni Balmoral były spokojne. Długie spacery, jazda konna, kolacje pełne śmiechu.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Charlotte powoli wracała do siebie. Catherine zauważyła, że dziewczynka staje się bardziej rozmowna przy śniadaniu, biega po polach z Jorejem i Louim, a nawet pomaga jednej z pracownic kuchni piec bułeczki pewnego popołudnia.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Jednak moment napięcia nastąpił, gdzie Catherine przebywała w salonie z Lady Sarah Chattow i kilkoma współpracownikami. William poszedł na ryby z Charlesem. Dzieci bawiły się w ogrodzie pod nadzorem dwóch członków personelu. To był pierwszy raz od ich przyjazdu, kiedy Catherine oderwała od nich wzrok na więcej niż 5 minut. Wtedy jeden z pracowników pałacu pochylił się i powiedział: wydaje mi się, że księżniczka Charlotte jest w pokoju słonecznym z jej wysokością. Catherine napięła się.
Nie ruszyła się od razu, ale słowa odbijały się echem w jej głowie. Bez wyjaśnienia wymówiła się i ruszyła szybko w stronę pokoju słonecznego. Gdy się zbliżała, usłyszała głosy. Jeden należał do Camilli, drugi do Charlotte. Catherine zatrzymała się, wsłuchując. Nie zawsze musimy mówić głośniej od innych, Charlotte. Camilla mówiła to ważne, by słuchać. Czasem twoja mama też o tym zapomina. Charlotte nie odpowiedziała. Catherine otworzyła drzwi. Camilla podniosła wzrok, zaskoczona. Tam jesteś, powiedziała Catherine spokojnym tonem. Szukałam cię, kochanie. Charlotte wstała i podeszła prosto do matki. Rozmawiałam tylko chwilę, powiedziała Camilla lekko, ale z nutą ostrości. Słyszałam, odpowiedziała Catherine. Camilla uniosła brew. Ona tylko, wtrąciła Catherine spokojnie. Ona tylko była dzieckiem i nie trzeba jej korygować za każdym razem, gdy coś mówi. Camilla skrzyżowała ramiona. Wychowałam dzieci. Wiem, kiedy dziewczynka rośnie zbyt szybko dla swojego dobra.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Rośnie prawidłowo, powiedziała Catherine stanowczo. I będzie dorastać bez poczucia bycia problemem. Nie było krzyku, tylko jasność, która nie pozostawiała miejsca na sprzeciw.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
Chciałabym trochę więcej życzliwości wobec niej, dodała Catherine. To nie powinno być zbyt wiele, by o to prosić. Camilla milczała, jej cisza była przemyślana. Ale Catherine już się tym nie przejmowała. Lata chroniła instytucje. Teraz skupiała się na czymś ważniejszym, na ochronie córki. Po opuszczeniu pokoju Catherine uklękła obok Charlotte na korytarzu. Nic złego nie zrobiłaś, szepnęła. Charlotte skinęła głową, ale oczy miała mokre, powiedziała Catherine. Nigdy nie musisz bać się mówić, co myślisz. Pod koniec tygodnia personel pałacu zauważył, że Camilla trzyma dystans. Podczas posiłku siadała dalej od dzieci. Nie komentowała ich zachowania, ubioru ani sposobu mówienia. Zmiana była subtelna, prawie niezauważalna dla kogoś, kto nie znał niuansów życia w rodzinie królewskiej. Jednak w tym świecie każdy gest, każde spojrzenie i każde słowo niosło ze sobą ogromne znaczenie. Catherine nie krzyknęła, nie straciła kontroli, nie wywołała publicznego skandalu ani nie pozwoliła, by emocje wzięły górę. Jej siła polegała na spokojnej determinacji. Stała w miejscu, a sama jej obecność mówiła więcej niż jakiekolwiek słowa. Ta cisza była pełna znaczenia i pozostawiała jasny komunikat. Nikt nie miał prawa naruszać granic, które wyznaczała dla swojej córki. Charles, choć z natury kochający i wyrozumiały, w końcu zrozumiał, że tutaj nie ma miejsca na kompromisy.
In a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Mógł kochać obie kobiety w rodzinie, mógł chcieć łagodzić napięcia, ale widział, że Catherine działa z pełną świadomością i nie ma zamiaru cofać się ani o krok.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy
Jej decyzja była nie tylko decyzją matki, ale także aktem ochrony wartości, które wyznawała szacunku, godności i bezpieczeństwa emocjonalnego dla Charlotte. To lato minęło pod sztandarem pozornie idealnej rodziny królewskiej. Zdjęcia na schodach zamku, uśmiechy do fotografów, machanie do zgromadzonych gości, wszystko wyglądało jak zwykle, jakby nic się nie zmieniło. Jednak za zamkniętymi drzwiami, w korytarzach i pokojach zamku, atmosfera była inna. Camilla straciła coś, czego nigdy w pełni nie doceniła: cierpliwość Catherine do udawania spokoju dla dobra pozorów. Ta cierpliwość zniknęła. Nie było już miejsca na tolerowanie drobnych, zaczepnych uwag, chłodnych spojrzeń czy subtelnych prób umniejszania wartości dziecka. Catherine miała teraz pewność, że Charlotte nigdy więcej nie poczuje się mała ani nieważna w obecności osoby, która powinna okazywać jej miłość i szacunek. Każdy gest, każde słowo, które kierowała ku córce, miało znaczenie, dawało jej poczucie bezpieczeństwa i siłę. Catherine wiedziała, że czasem najważniejsze decyzje nie wymagają krzyku ani dramatycznych scen. Czasem wystarczy postawa, spokój i jasne wyznaczenie granic, aby dać naukę wszystkim wokoło. Świat zewnętrzny nadal widział rodzinę królewską zjednoczoną, pełną harmonii i elegancji. Ale w sercu domu jedna matka odniosła zwycięstwo, którego nikt nie mógł zignorować, wygrała dla swojego dziecka poczucie wartości i ochronę przed tym, co mogło je zranić.
in a scandal that's rocked the royal palace, caught red-handed.
Catherine pokazała, że prawdziwa siła tkwi w trosce, w konsekwencji i w odwadze, by stać w obronie bliskich, nawet w najbardziej skomplikowanym i wymagającym świecie.
Let's dive in to reveal the jaw-dropping moment that's left the monarchy.
I choć Camilla wciąż była obecna na oficjalnych wydarzeniach i wciąż zajmowała swoje miejsce w hierarchii, teraz wiedziała, że nie może już ingerować w to, co dla Catherine najważniejsze. Charlotte rosła pewna siebie, wiedząc, że zawsze może liczyć na matkę, która stoi za nią murem. To lato stało się momentem przełomowym, symbolem matczynej siły, granicy, której nie da się przekroczyć, i nauką dla wszystkich wokół w świecie, w którym pozory często ważą więcej niż prawda. Czasem jedno stanowcze i świadome działanie potrafi zmienić wszystko.